Okej, no ten sezon, jeśli to mogę tak nazwać, What If, robi się coraz bardziej po prostu pudełkiem czekoladek z Forresta Gumpa. No jakby mam wrażenie, że nie mają w ogóle takiego jakiejś myśli przewodniej, ponieważ te odcinki, no wiecie, no w jednym była taka sama historia, tylko lekko zmieniona, w drugim, a przed chwilą mówiliśmy o zombiakach, a teraz coś jeszcze innego. I to zajebistego. Nie wiem, jak wy uważacie, ale moim zdaniem to najlepszy odcinek do tej pory. To jest mój ulubiony odcinek póki co, ponieważ mamy jakby na tyle znajome terytoria, nie? Jeśli chodzi o historię z Black Panther i Ironmana, no głównie w sumie tych filmów, tak? Yy, ale na tyle, no tam wiecie, jest jeszcze trochę tam Avengers Age of Ultron, jakiś tam mały ten moment tam gdzieś jak jadą do Golluma po Vibranium, ale generalnie no to są jakieś tam te dwa, trzy filmy powiedzmy połączone, zmienione całkowicie i znaczy całkowicie, no, no to chyba tak, <laughs> no skoro Iron Man nie zostaje Iron Manem, Killmonger go ratuje na początku jakby całego M C U, po czym manipuluje wszystkimi, gra o tron style tak, że dochodzi do władzy w Wakandzie praktycznie, krętą ścieżką, jakby mordując wrogów po kolei bezlitośnie, ale skutecznie i w przemyślany sposób. Muszę powiedzieć, że naprawdę, naprawdę podobał mi się Killmo- Killmonger w tej wersji. W ogóle cały ten odcinek podobał mi się bardziej niż film Black Panther. E, teoretycznie to nie jest o Czarnej Panterze, który tutaj T'Challa się pokazał i zginął, tylko właśnie o Killmongerze. No ale to trochę tak jak przy filmie Black Panther się mówiło, że jego najlepszą stroną właśnie był czarny charakter, nie? I ten film, co tu zobaczyliśmy w te pół godziny, to byłby jeden z lepszych filmów M C U, jakby to tak zrobili moim zdaniem, nie? Rzeczywiście, no wiadomo, no musieliby uśmiercić Tony'ego Starka i tu, i tam, i w ogóle, nie? I Rhodey też zginął, i właśnie T'Challa, nie? Także no wiadomo, że to nie mogłoby mieć miejsca, ale gdyby miało, sztosiwo, nie? A wiecie, można by lekko zmienić, że Tony przeżył, tylko był jest ranny i w śpiączce, no nieważne, nie? Ale super. I muszę wam powiedzieć, że cały ten odcinek właśnie podobał mi się pod względem tego, że Killmonger wreszcie, naj-, najlepszy czarny charakter w M C U z tego odcinka. E, cały odcinek wyglądał świetnie. No te momenty, szczególnie tam w Wakandzie, jakieś zachody, wschody słońca, bitwa na koniec i to miasto w tle i ten, mówię, wa, no to wygląda jak z jakiegoś Blade Runnera te ujęcia i tak na-, naprawdę w sensie nawet sceny akcji, jak tam się na koniec biją z tymi e, botami amerykańskiej armii zrobionymi przez Starka, e, to i tam gdzieś jakiś księżyc w tle, coś, jakiś taki półmrok, światła, mówię, no przecież to wygląda fantastycznie, widać, że ten odcinek jest tak dopieszczony wizualnie, nie? Że naprawdę. I muszę powiedzieć, że podobało mi się też praktycznie każdy element tego odcinka, to znaczy Tony Stark, który najpierw tak sobie myślę, no nie, no czy Tony jest taki głupi, żeby tak oddać i jakby jak tylko sobie myślałem to zdanie, to mówię, no tak, no w sumie to jest cały Tony Stark, który pochopnie, jak we wszystkich Avengersach, chce uratować świat i patrzy na to tak trochę logicznie na zasadzie, no dobra, to jest jakiś żołnierz, który, tak jak on to mówi przed samą śmiercią, że tak jak ja, wbrew ojcu i coś tam, i coś tam, i coś tam, nie? Ja mówię, no tak, ma to sens. W sumie Tony Stark by właśnie tak się pewnie zachował, że z nim zbudował tą armię robotów. Oczywiście nie do końca mu ufał i na przykład takiego za pomocą Jarvisa właśnie fantastycznie pokazał, że hej, mamy dowody na ciebie. Jedyne co myślę, że Tony, nie wiem czy by zrobił to tak na zasadzie, że zamknął się w nim, z nim w mieszkaniu sam i, i tylko tego jednego robocika na niego wysłał. Nie wiem, czy nie zrobiłby raczej czegoś w stylu, no dobra, wysyłam robocika i personalna zemsta, ale jednak zawiadamiam resztę na wszelki wypadek. Chociaż z drugiej strony ktoś może powiedzieć, nie, no właśnie Tony by tak zrobił, tak pochopnie i tak na zasadzie sam sobie z tym poradzę i mam rację, nie? Więc mówię, no, jak ogólnie dla mnie sztos. Nawet te jednorożce, <laughs> z których się śmiałem w Black Panther, do dzisiaj mam taką bekę na zasadzie, że wiecie, że to jest takie spieprzenie tamtego filmu w finale, gdzie po prostu nagle mamy taką C G I-ową papkę, bitkę i jakieś jednorożce wchodzą do walki w, w mieście przyszłości. Przestały mnie denerwować, ale ta mucha tu gdzieś lata mnie zaczęła denerwować. Myłem się! Kiedyś w sumie, nie wiem kiedy, ale... No a w każdym razie chciałem powiedzieć, że nawet te jednorożce tutaj mi się podobały, bo tak mówię, no dobra, jak on szarżuje na tym jednorożcu, jednorożcu, nosorożcu, ja cały czas, czy ja teraz cały czas mówiłem jednorożce? <laughs> Dobra, oczywiście <laughs> chodziło o nosorożce. <laughs> Ja pierdzielę. Gdzie na nich wykonuje tą szarżę na te takie metalowe, Ironmanowe androidy. Mówię, no dobra, no ma to sens teraz właśnie, nie? To jakby, okej, no w sensie i tak uważam, że powinni mieć jakieś czołgi z tej Wakanda technologii albo jakieś, no wiecie, jakąś rzeczywistą technologię, powiedzmy, przyszłości. Ale no dobra, tu jakiś to, ta scena przynajmniej wyglądała dobrze, nie? Nie wiem, jakoś mam wrażenie, że wszystko mi w tej historii klikało. To, że Pepper była podejrzliwa, to, że Killmonger wszystko załatwił, gra o Tron style inteligentnie, i jakoś to miało w miarę sens, to, że wiecie, na zasadzie tu się pojawił Black Panther, bo, bo ich śledził i próbował przejąć Vibranium, to, że właśnie Tony zachowywał się jak Tony, to tak mam wrażenie naprawdę, że ci to się tym scenarzystom udało. Jedyne co się śmiałem oczywiście jak to ja, to najpierw jak się pojawia Killmonger, żeby uratować Tony'ego w otwierającej scenie z Ironmana, no to tak sobie myślę, no dobra, no ja rozumiem, że wiedziałeś, że tu, że ratujesz go i wszystko fajnie, ale de facto to nie masz żadnych supermocy i po prostu pojawiasz się na środku pustyni podczas ataku, no, zamachu przez jakichś tam talibów w Afganistanie, jak już jesteśmy na bieżąco historycznie. I, i co? I wstajesz i strzelasz do nich z jakiejś emeczki, tak na zasadzie, nie, w sensie, jakby, no wiecie, no nie tak, że on się pojawił i jest właśnie czarną panterą i on tam idzie tych talibów rozwalić, tylko tak stanął na środku i strzela do nich, a oni napierdzielają jakimiś rakietami Starka, więc tak mówię, dobra, no tutaj zabrakło mi czegoś w stylu, że on z całym oddziałem wpadł, albo jakąś technologię miał, albo nie wiem, ostrzegł ich wcześniej i na zasadzie, hej, trochę takie terminatorowe come with me if you want to live, nie? No dobra, no w sensie może się czepiam, ale tak sobie pomyślałem, że dobra, no jesteś badassem, ale co by nie mówić, to tutaj stoisz z giwerą, jesteś zwykłym żołnierzem, nie? No dobra, celnie strzelającym, tak?
I druga sprawa, jak te, znowu jest ten taki motyw, że ta, otwierają w Wakandzie tą wielką tarczę, wpuszczają te boty. Ja zawsze tak sobie myślałem, lepiej nie otwierać tej tarczy i po prostu zbombardować je jakąś technologią na zewnątrz, postrzelać do nich z laserka. Mówię, dobra, no wiem, wiem, czepiam się, nie byłoby filmu. No to już jest przesada z mojej strony, ale no dodatkowo jeszcze sobie myślę, <laughs> że te boty właśnie, androidy amerykańskie a la Starka, e, to tak... Ja, ja wiem, że takie coś było chociażby w Age of Ultron, że on używał takich właśnie, co tam w tej Sokovii całej, prawda, tam się zajmowały ludźmi, ale tak sobie myślę, że no jakby armia amerykańska je wzięła i w zemście za zabicie Rhodey'ego i tak dalej, wypowiedziała wojnę i do Wakandy i ten, czy nie powinni byli je uzbroić w jakieś, chociażby te Jericho, wiecie, te rakiety, co na początku Ironmana są, co tam cały horyzont wybucha. Ja to, ja to już mówiłem przy okazji tam Infinity War, nie, że tak, kurwa, no w pierwszym filmie praktycznie M C U, tak wiem, że tam jeszcze Hulk był, ale w pierwszym takim, co ja uważam oficjalnym, czyli Iron Man jeden, który wszystko tak pięknie zapoczątkował, no otwierająca scena to jest jak Tony Stark stoi tak tyłem i przedstawiam wam Jericho i tam cały horyzont wycho-, wylatuje w kosmos. No mówię, no, no tak, no ta jedna rakietka najprawdopodobniej by albo podbiła Wakandę, albo w drugą stronę zabiła wszystkich tych, wszystkie te androidy, tak mówię, wychodzą i się biją wręcz, no... No, wie, wiecie, ja rozumiem, naprawdę, rozumiem, tak mia-, musiało być, to jest Wakanda zresztą, ale tak gdzieś z tyłu głowy zawsze mam, że jakby no jedna taka pół i by wystarczyło. Ale to się czepiam, bo tak jak mówię, odcinek mi się bardzo podobał, e, dużo też śmierci naszych bohaterów, takich co w M C U nie możemy zobaczyć, no wiecie, no Tony Stark, żeby zginąć, to musi być wielkie poświęcenie na koniec trzeciej fazy, to musi być coś ważnego i jakby, wiecie, tylko on tak naprawdę zginął tam prawie, no wiecie, tam ktoś jeszcze, nie? E, a tutaj rzeczywiście, jako że mamy What If, możemy się pobawić, że hej, Killmonger ich przechytrzył, zabił jednego, zabił drugiego, zabił trzeciego, no ma to sens, nie? W sensie taka bardziej gra o tron, nie, nie przez przypadek to powtarzam, podejście, czyli także w rzeczywistości, jakbyśmy tak trochę realistycznie mieli podejść, jakby tak George R R Martin <laughs> miał napisać nam M C U w każdej fazie, w trzeciej, walcząc z Thanosem, to tam połowy by ich już nie było, bo właśnie by w ten sposób poginęli w jakiś, no, chciałem powiedzieć głupi sposób, ale nie, no, w jakiś taki sposób, że czarny charakter ich przechytrzył i to byłoby w miarę realistyczne. I czarne charaktery dzięki temu byłyby lepsze, nie? No, że właśnie ten Killmonger jest zaradny, dużo przewidział, poradził sobie i nawet jak go tam już mieli, że właśnie, że Stark, wiecie, go tam zamknął w tym pomieszczeniu, no to ten wziął tą włócznię z Wakandy i sprytem, siłą, umiejętnościami wywalczył sobie wyjście i morderstwo Starka. Także e, jedna rzecz, która taka była trochę dziwna, to że strzelił niby w łeb e, Gollumowi, a potem pokazuje go i nie ma w głowie kuli. Teraz znowu się czepiam, no. Czekam na wasze opinie, czy wam też się podobało, bo <laughs> co odcinek są w ogóle, widzę, tak wiecie, jednemu się podoba to, drugiemu tamto, naprawdę, tutaj nie mamy, nie ma zgody, ale no właśnie, dla mnie mój ulubiony odcinek. Czekam na wasze opinie, dzięki bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.